Każdy fan kina wie, że jeżeli gdzieś mają pojawić się zielone ludki, to zapewne będą to Stany Zjednoczone. O Roswell czy Strefie pięćdziesiąt jeden słyszał każdy. Ale czy wiecie, że Polacy nie gęsi i swoje Roswell też mamy? W małym miasteczku na Warmii na początku lat osiemdziesiątych ubiegłego stulecia właśnie mieliśmy do czynienia z rzekomym lądowaniem U F O. I właśnie o tych wydarzeniach opowie zrealizowany dla Netflixa miniserial czteroodcinkowy pod tytułem Projekt U F O. Jak sprawdza się ta historia inspirowana prawdziwymi wydarzeniami? Ja mam na imię Przemek, a wy oglądacie Filmożerców. Fabuła tego serialu skupia się w głównej mierze na dwójce bohaterów. Jan, grany przez Piotra Adamczyka, to trochę już przebrzmiała gwiazda telewizyjna, która przekonana jest o swojej zajebistości. Z kolei Zbigniew, grany przez Mateusza Kościukiewicza, to domorosły ufolog, który wygłasza swoją teorię na temat niezidentyfikowanych obiektów podwodnych. Bo nasi polscy kosmici to nie są kosmici jak wszyscy inni, to są podwodni kosmici. Kiedy do obu panów dociera informacja, że gdzieś w małym miasteczku na Warmii pewien pszczelarz miał spotkać się z kosmitami, obaj panowie zostają uwikłani w niebezpieczną grę o władzę. Tak, bo wątek polityczny jest tutaj bardzo ważny, no ale też takie to były czasy. Każdy z bohaterów, czy też bohaterek, na tej całej sytuacji próbuje coś ugrać dla samego siebie. Czy to władzę, czy na przykład sławę, jak w przypadku bohaterki granej przez Maję Ostaszewską. I właśnie wątki kobiecych bohaterek były dla mnie w tym serialu najciekawsze. Chociażby historia żony naszego prezentera, która postanawia znowu zawalczyć o swoją niezależność, czy postać milicjantki, są naprawdę bardzo fajnie w tym serialu poprowadzone. I pani Julia Kijowska oraz Maria Zydek wraz z Mają Ostaszewską to najjaśniejsze punkty tej całej produkcji i po prostu było mi żal, że twórcy nie poświęcili im aż tak dużo czasu ekranowego.
Myślisz, że zasługujesz na jakieś specjalne traktowanie? Bo świecisz gębą w telewizorze?
Mimo iż historia odbywa się w czasach już słusznie minionych, to twórcom nawet i sprawnie udało się przedstawić problem jak najbardziej aktualny. Historia w projekcie U F O dobrze obrazuje, jak rodzą się fake newsy. Jak historia właściwie z wiejskiej plotki zostaje napędzana niczym kula śnieżna, która to rośnie do niebotycznych rozmiarów. I rozumiem, co chcieli przekazać tutaj twórcy. Szkoda, że niestety tempo samego serialu, zamiast pobudzać widza do refleksji, zwyczajnie usypia.
Żeby uwierzyć w te banialuki? No trzeba naprawdę być idiotą.
Przede wszystkim miałem problem z określeniem gatunku tego serialu. Ta produkcja jest reklamowana jako komedia i dramat. I w żadnej z tych kategorii tak naprawdę nie potrafi wybrzmieć. No bo nie ma tu zbyt wielu zabawnych scen, mimo iż na ekranie pojawia się Adam Woronowicz, który jest naprawdę znakomitym aktorem komediowym. Z kolei ta warstwa dramatyczna też tutaj leży w momencie, kiedy nie za bardzo angażuje cię historia, jak i sami bohaterowie. Natomiast coś, co jest naprawdę warte pochwalenia, to warstwa wizualna. Bo Polska w latach osiemdziesiątych miała swój, nazwijmy to, specyficzny klimat i twórcy dołożyli wszelkich starań, aby oddać ten właśnie klimat, ale nie pokazując tylko tej szarzyzny tamtych czasów, ale dodając do tego trochę kolorów.
Takie nieostre.
To zdjęcie nie jest fałszywe.
Nasza ocena dla serialu Projekt U F O to dwa na sześć. Projekt U F O w reżyserii wedle pomysłu Kaspra Bajona, scenarzysty takiego serialu jak Wielka Woda czy współtwórcy Rojstu, to serial, który bardzo dobrze wygląda wizualnie. Niestety nie dający wybrzmieć swoim największym atutom, czyli postaciom kobiecym moim zdaniem, skupiając się za mocno na powielaniu schematów znanych z innych dzieł kultury, przez co serial zwyczajnie nie przykuwa do ekranu. Dziękujemy Wam bardzo za obejrzenie tego materiału. Jeżeli Wam się podobał, zachęcam Was do zostawienia łapek w górę oraz subskrypcji. Dzięki wielkie, do zobaczenia.